Siema, ja jestem Nachozkyy. W dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak zacząć grę My Summer Car. Co najlepiej zrobić na początek. A więc na początku zdobędziecie tak, koła, bo niestety nie wiem czemu wcześniej były w garażu, a teraz są w jakimś opuszczonym budynku, i dwa auto, swoje pierwsze auto. I niestety niby Satsuma jest najgorszym autem, bo jest najwięcej z nim problemów, ale ja nienawidzę tego auta. To sprawia mi cierpienie, ale wciąż jest lepsze niż traktor. A więc bez przedłużania lecimy. Najpierw co robimy, to bierzemy traktor, który jest tam. Żeby go odpalić, to ciągniecie za to wahidło i odpalacie. I żeby nim ruszyć, to musicie pociągnąć to. Jak widzicie, wrzucę sobie tutaj jedynkę, pociągam za to, no i mi rusza, nie? I weźmiemy sobie go pod dom. No i dobra. Pokażę wam, jakie najważniejsze rzeczy wziąć ze sobą. To tak. Na pewno bierzemy to, żeby odpalić za pomocą śrubokręta auto, bo do niego kluczyków nie mamy. Bierzemy na pewno paliwo, bo to auto będzie miało bardzo mało paliwa, a tu mamy troszkę paliwa i to jest zrobione tak, żebyście dojechali do miasta i zatankowali. Jest na tyle paliwa, więc się nie martwcie, że wam zgaśnie. I na pewno bierzemy skrzynkę piwa, najważniejsze, skrzynę piwa i jedzenie. Bo jeżeli nie będziecie jeść, to możecie umrzeć z głodu, a no właśnie, no możecie umrzeć, nie? Nie chcemy umrzeć, więc to będzie bardzo długa droga, więc na pewno zgłodniejecie. Ja polecam wziąć dwa, bo jak zaczynałem grać w My Summer Car, to umarłem dużo razy przez to, że z głodu. I nie wiedziałem, że istnieje takie coś jak permanentna śmierć. Więc polecam wziąć dwa. I tak, można jeszcze wziąć młotek, ale żeby rozwalić jakby te drzwi w tym opuszczonym domu, ale jeszcze jest łatwiejszy sposób, żeby za pomocą tego zniszczyć, więc nie musicie brać tego młotka. To co? Jedziemy.
O, już tutaj jesteśmy na miejscu. Widzicie, ten opuszczony dom już widać. I tutaj skręcamy w prawo. Tutaj sobie zmniejszę nasze biegi, żeby tu móc wyjechać. I teraz tak. Ustawiacie się tak, żeby móc walnąć w drzwi. I to sobie dajecie w dół trochę. Nie widzę, kurde, tym. O, elegancko. I teraz wjeżdżacie w to. Widzicie, jak to poszło ładnie. O kurde, utknąłem. Dobra, żyję. No i teraz sobie tutaj hamujecie. Wychodzicie. I tak, tam jest bania os, czy tam szerszeni, jak zwał, tak zwał. I jeżeli pójdziecie sobie normalnie tędy, to one was zabiją. Żeby was nie zabiły, to musicie iść tędy tutaj bokiem. I tutaj są opony do naszej Satsumy. Ale żeby nie łazić ciągle, opona po oponie, to tutaj możecie się wychylić i wyrzucić sobie. Tutaj elegancko.
No i teraz macie wybór. Możecie od razu wziąć opony ze sobą do waszego auta, albo możecie po nie wrócić później. Ja na przykład mi się nie chce ich brać na razie, to je tutaj zostawię i wrócę sobie po nie później. Teraz kierujemy się po nasze auto. Jak widzicie, to zielone, kurde, jak to się nazywa? To na listy. Skręcacie sobie tutaj w lewo. I jak dojedziecie tutaj, to w tym garażu jest nasze auto. Ale za żadne grzechy nie podchodźcie do tego auta, nie wsiadajcie do niego, bo tam też jest bania os, które was zabiją. A więc, żeby się pozbyć tych os, to robicie tak, stajecie sobie tutaj, kurde, zahamuj, przed garażem, otwieracie to i zamiast wsiadać do niego, zaczepiacie go do waszego traktora. Zapytacie, czemu go zaczepiamy? A więc walniemy go do wody na 10-15 sekund, żeby pozbyć się os. Najłatwiejszy sposób. Wiem, że może jest tam gdzieś jakiś inny sposób, ale ja preferuję ten. Jest najlepszy i najszybszy.
No to ciągniemy go tutaj sobie. O tutaj, żeby go mieć jak rzucić. Cofacie sobie tak, żeby wam nie uciekł. Kurde, jak go rzuca, chłopie. Co ty robisz? Trochę go, kurde, rzuca. Nie podoba mi się to. Muszę jakoś to wymanewrować, żeby był przede mną, a nie za mną. <laughs> Czekajcie, szybko zmienię sobie tak, zaczepienie. Bo mi kurde tutaj... Dobra, jestem z powrotem. I teraz go wpychamy do wody. Ale tak, żeby sam się nie utopić. Trzeba tu się trochę pomęczyć. Nie ma z czym pomęczyć, po prostu go wepchnąć. Jak mówiłem, odczekujemy od 10 do 15 sekund, żeby osy znikły. No i go wyciągamy. No i teraz sobie wysiadacie. To już sobie odczepiłem. Zrobiłem pewien błąd i musiałem od nowa. I właśnie, nie wsiadajcie od razu. Upewnijcie się, czy nie słychać os. Jeżeli nie słychać, no to możecie sobie wsiąść i już ich tu nie ma. Czy bania jest, ale os nie ma. I teraz tak, bierzecie to. Możecie w sumie zgasić go już. Wam nie będzie potrzebny. Możecie sobie już nawet wszystko wyciągnąć, bo możecie sobie już zmienić swój pojazd. Bierzemy teraz tutaj spanner set.
Klikacie dwójkę, żeby wam się pojawiło to w prawym górnym rogu. Kurde, muszę to przewrócić. Otwieracie za pomocą F. O, elegancko. I klikacie na śrubokręt. Teraz wsiadacie elegancko. I uwaga, on wam nie odpali za pierwszym razem i nigdy nie odpali za pierwszym razem, bo on jest stary, jak widzicie. A więc tak, to wsiadamy i teraz odpalamy. Jak widzicie, trochę to zajmuje. O! Kurczę. Zgas. O, działa. O, zapomniałbym o tym. No i działa elegancko, jak widzicie. On potrafi często zgasnąć, więc tak, jest bardzo denerwujący, przynajmniej dla mnie. O, widzicie, od razu gaśnie, jak się zatrzymujesz. No to co? Przekładamy sobie to i wracamy do naszego domu. Jak już jedziecie, to jedziemy tą samą drogą, tyle że do miasta. No i teraz na spokojnie sobie tutaj tankujemy. O kurde, trochę. No chyba, że wam ten cwel znowu zgaśnie. Musicie znowu go odpalić. To auto pali na benzynie, nie na dieslu. Nie wlewajcie diesla, bo zepsujecie to auto. Lejemy sobie tutaj.
Jak już nalejecie tu, to polecam od razu do karnistra nalać, żebyście nie musieli co chwilę jeździć po paliwo. I nie zapomnijcie zapłacić za benzynę, bo będą was psy ścigać. O kurde. Zamknięte jest. Chyba, że to tam można zapłacić.
Jaha, mitäs sitä laitettaisiin? Mulla olisi tätä tarjolla tämmöistä kullanruskeata, mukavan vaahtoavaa ja semmoinen kirpeän rautainen jälki.
Kurde. Nie wiem, gdzie to się płaci teraz.
Seuraava.
Dobra, może mi to tam nie przeszkadza, u was to będzie inaczej. Nie będą was... Będziecie mogli normalnie zapłacić, bo sklep będzie otwarty. Więc się nie bójcie. I teraz wracacie tą samą drogą, co tu przyjechaliście. Najlepiej przez te tory wam polecam, jeżeli nie znacie mapy, tak jak ja. Bo ja jestem też początkującym graczem i też się trochę uczę jeszcze. O kurde! O kurde! Co jest? Dobra, przeżyłem to. Ledwo. O. I jak sobie przyjedziecie pod dom, to już jesteście gotowi. Tak naprawdę już wiecie wszystko, co powinniście wiedzieć, że jak zacząć grę na sam początek. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Widzimy się w następnym. Cześć.